Dobra. Giraffen, czyli dom żyraf. Tutaj nie wiem, żyrafa. Idziemy zobaczyć. Giraffen, żyrafa. Idziemy zobaczyć. Mm. Jakieś zdjęcia, to, ta, to jest ten jeleń. Spotkany już przeze mnie. Tak, te czarne paski w Opel Zoo Kronberg. To jest ten jeleń. I tutaj ta alpaka tutaj duża. Antylopa. Antylopa, ta, ta duża. To jak antylopa jakaś. Mhm. Mhm. Zobaczymy tu. Kirkford, nie wiem co to jest. To tam było na początku, nie? Zrobiłem. Tutaj co jest? Wygląda jak jakiś żółwia. O, jest żółwik. <laughs> Żółwik! Cześć, żółwiku. Jest żółwik. Chodzi sobie. A to jest akwarium chyba. Tego żółwia. Tam chodzi. I jest, nie, są dwa. Dobra, jest tu jeszcze jeden żółw. I skoro jestem koło żółwia, yy, to nie mam tutaj numer żółwia. Żółw jest mały, więc nie ma go na tutaj chyba na obrazie. Nie widać, gdzie jest ten żółw. Dobra, to mamy dwa żółwie. Idziemy dalej. Tu mamy żyrafy. Dwa, trzy. I tu zobaczę. Wygląda żyrafa. Wygląda na przykład, gdy żyrafa rodzi młodych. Mhm.
Hey, das ist La la la, das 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 ist zu hoch. Das ist zu hoch. Zu hoch ist das zu hoch. Nein, das ist zu klein. Das ist so.
Do zdjęcia żyraf.
Ist er nicht schmutzig? Ist er nicht schmutzig?
Zobaczę. To zrobię trochę zdjęć tych, tych obrazów.
Papa, hilf mir. Papa. Ja.
Widzę jakieś ryby. Coś. Albo i nie ryba. Mamy akwarium. Nic nie widać. Dobra, nie ma nic. Tam coś jeszcze, ryby są. Albo nie. No to wiadomo, nie robić zdjęć z flashem. Nie mam flasha. O kurde. Coś się pojawiło. Co to? Co to jest? Co to może być? O kurde. Ja cię kręcę. To będzie coś. To jak zebra. Ale jeszcze jedna. No to nie zebra. O, to będzie coś. To, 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 to zebra? Chyba nie. To nie zebra. Zobaczę. Okapi to jest. Okapi. Będziemy informację o tym. Okapi to jest. Chyba. Tutaj mamy te ptaki. Żółte. To są te ptaki. Tak, to są te ptaki. Akwarium z tymi ptakami żółtymi. Nie wiem, co to za gatunek ptaków. Tam one są, wychodzą z tej strony. Tutaj te, te okapi się nazywają. Dobra, to są te, nie?
No dobra. Idziemy dalej. Tu. Tu, tu zobaczymy jeszcze zdjęcie. Takie muste, ale ja nie wiem, co to jest. To są ptaszki tylko. A jest! Dobra! To jest ten! Dobra, pokaż go. Dobra, mam je. To jest... To ten tutaj taki mały. Yeah. To ten mały, malutki taki. Taka tak akurat katka z ptakami. Ja cię kręcę.
Liebe, liebe Tochter,
To jest coś.
ich bin ein Okapi in den Zähne.
O, ptaszki.
Ich glaube.
Ptaszki. A przyjdzie mi rękę, bo są ptaszki. Idziemy dalej.